Słuchajcie, jaką miałem żenującą sytuację ostatnio i założę się, że każdy z Was miał choć raz w życiu podobnie. Byłem ostatnio na networkingu, takie wiecie, fafara FIFA, bogaci przedsiębiorcy, fundusze VC Fund, nieważne. Stoję, podchodzi koleś, tam cześć, słuchaj, jestem taki i owaki, co tam porabiasz, czym się zajmujesz? No, zaczynam odpowiadać, co robię, czym się zajmuję. Koleś patrzy nagle w bok i mówi, aha, i poszedł sobie. Żadnego, ej, sorry, wiesz, nie interesujesz mnie, czy coś takiego. Po prostu sobie poszedł, nie? Mówię, ja pierdzielę, poczułem się po prostu, jakbym spotkał łowcę Pokemonów. Gościa, który po prostu widać, że przyszedł tam nie po to, żeby się ponetworkować, popoznawać, nauczyć czegoś, dowiedzieć czegoś innego, tylko gość miał konkretny cel, chce zdobyć takie, takie kontrakty, kontakty biznesowe i tyle. Jeśli nie jestem w kręgu jego zainteresowania, zero taktu, po prostu wypad i tak dalej, i tak dalej. Żenująca sytuacja. Zanim powiecie, że jestem jakimś tutaj lalusiem albo delikatusem, bo tak nie jest, powiem wam z drugiej strony. Ostatnio mam sytuację, jeden z inwestorów funduszy mi się wycofał, więc szukam tam potencjalnie innego inwestora na jego miejsce. Dzwonię do znajomego przedsiębiorcy, mówię, hej, słuchaj stary, cześć, mam taką sytuację, szukam, no przynajmniej 60 tysięcy euro potrzebuję. Mówi, pewnie nie ma sprawy, może być do piątku? Ja mówię, no pewnie może być nawet do poniedziałku. Słuchajcie, bez pitch decka, bez żadnego sprawdzenia, jakie asety są w funduszu, bez sprzedawania, opowiadania, po prostu tylko dlatego, że mi ufa. I tym się właśnie różni w biznesie relacja zbudowana na zaufaniu od relacji takie płytkie, wiecie, small talki, networkingi, bla, bla, bla. Prawdziwe relacje budujesz przeżywając z kimś coś, budujesz na jakiejś relacji, na zaufaniu, na wspólnej historii, którą macie wypracowane. Przecież każdy z was jest pewnie w stanie powiedzieć, że pamięta kumpli znajomych z przedszkola, ze szkoły średniej, ze studiów dużo lepiej niż ludzi, których teraz poznaje, dlatego że dużo łatwiej jest zbudować te relacje w młodym wieku, bo się razem coś przeżywa, przebywa, ma się przygody i tak dalej, niż teraz, jak próbujesz spotkać kogoś znajomego, próbujesz zbudować tą relację, to jest dużo trudniejsze. Także słuchajcie, nie wierzę w networki, nie chodzę na networki, niespecjalnie lubię networkować się z różnymi ludźmi, więc taka moja refleksja z ostatniego czasu. A jak wy podchodzicie do networków? Lubicie się networkować, czy raczej też niespecjalnie?